czternastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku w Belwederze odbyła się gala rozdania nagród w programie grantowym Szkoła bez przemocy pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego, w której udział wzięła Ewa Junczyk-Ziomecka, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta. W uroczystej gali uczestniczyli również Marek Michalak, rzecznik praw dziecka, Zbigniew Marciniak, podsekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji Narodowej, Jacek Krawczyk, dyrektor Departamentu Zwiększania Szans Edukacyjnych w M E N, Jadwiga Czartoryska, prezes Fundacji Grupy Telekomunikacji Polskiej, Dorota Stanek, prezes Polska Press, Joanna Pilcicka, prezes Mediów Regionalnych, a galę poprowadził Maciej Orłoś. Po przemowie zaproszonych gości przedstawiono osiemdziesiąt szkół z całej Polski, które zgłosiły najciekawsze projekty przeciwdziałania przemocy i współpracy ze środowiskiem lokalnym. Otrzymały one granty w wysokości pięciu tysięcy złotych na realizację celu,
A więc uwaga, uwaga, proszę Państwa, zaczynamy. Tutaj, tutaj przed sceną, tak. Bardzo. Liceum Ogólnokształcące imienia Bogusława Dziesiątego w Białogardzie.
które zaprezentowało program pod tytułem Akcja Reakcja. Nagrodę w imieniu szkoły odebrała przewodnicząca samorządu uczniowskiego Martyna Skowrońska, jedna z autorek projektu.